Hej, hej moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie. Z tej strony Ellirth i oczywiście ze mną jest Funiek.
I Mara!
<laughs> I Mara. Tak jest. Dzisiaj, moi drodzy, powiemy wam troszeczkę o świnkach w życiu codziennym.
Nie musi być widać twojej stopy na materiale.
Twojej też nie musi być.
No ja pochowałam. <laughs>
Tak, także dzisiaj powiemy wam troszeczkę o świnkach morskich w takim codziennym życiu. Czy bardzo przeszkadzają, czy nie przeszkadzają, czy można z nimi żyć, czy są bardzo absorbujące czas i środki. I chyba tak. No.
Pod bródką.
Pod bródką, tak, pod bródką.
Tak. Świnki absorbują trochę czasu, więc jeśli nie macie go zbyt wiele, to nie jestem pewna, czy to jest najlepszy pomysł. To znaczy, jeśli macie kilka świnek, to one oczywiście zajmą się sobą i swoim towarzystwem i nie będą się czuły samotne. Niemniej jednak świnkami trzeba się zająć, trzeba dać im jeść, najlepiej 2 razy dziennie. Chociaż no niekoniecznie tak, jeśli macie taki system, że dajecie raz dziennie, no to też to przejdzie, aczkolwiek no nie wiem, ja uważam, że 2 razy dziennie to jest najlepiej. Tak. Albo nie, nie wiem, w sumie jest wszystko <laughs> jedno. Dobrze, jeśli chodzi o jedzenie, tak, trzeba je nakarmić, trzeba im gdzieś tam sprzątnąć
I sprzątanie zabiera troszeczkę czasu.
i ogólnie. Tak, napoić, dołożyć sianka, więc no przynajmniej raz dziennie trzeba się świnkami zająć, tak?
To tak wiecie, porządnie, także no... Jeśli chodzi o absorpcję czasu, to tak jak Mara mówi,
Czemu mnie gryziesz?
bo cię nie lubi. To jest tak, że tak jak Mara powiedziała, musicie mieć na uwadze to, że około, no ja wiem, tak średnio licząc, od godziny do 2 godzin dziennie całościowo musicie mieć po prostu dla świnek. Jeśli dochodzi do tego sprzątanie, to troszeczkę ten czas się wydłuży, w zależności od tego oczywiście, jak dużą macie klatkę, co w tej klatce się znajduje, jaka ta klatka jest, bo to rozebranie, złożenie klatki, wyciągnięcie tego wszystkiego i tak dalej, to troszeczkę czasu Wam może zająć. Jeżeli macie tak jak my kilka świnek i kilka osób zajmujecie się świnkami, no to wiadomo, że ten czas no, jakby rozłożycie na siebie. Jeśli dochodzi do tego kąpanie prosiaków, to również trochę czasu Wam pochłonie. Tak jak Mara powiedziała tutaj z siankiem, czy ogólnie z jedzeniem, to faktycznie no sianko trzeba dbać, żeby ono cały czas było, więc jeżeli jesteście osobami, które większość swojego czasu spędzają poza domem i nie ma nikogo... Czemu mnie gryziesz?
Nie ma nikogo, kto mógłby świnkom dorzucić sianka, no to zastanówcie się nad tym, czy no jest sens brania prosiaka. Już idziesz? Chyba że, no nie wiem, zaopatrzycie się w ogromny paśnik i po prostu świnka nie przeje tego wszystkiego na raz, co w wypadku niektórych świnek jest rzeczą niemożliwą, bo po prostu pochłaniają ile wlezie. Nieważne, że potem się nie mogą <laughs> ruszać, ale po prostu pochłaniają wszystko, co mogą.
Tak, nasze świnki na szczęście tego nie robią. Co jeszcze? Jak już mówiliśmy w którymś materiale, jeśli chodzi o zostawienie świnki raz na jakiś czas samej, powiedzmy na 2 dni, no to jest taka możliwość, ale no wiecie, żeby to nie było codziennie. Nie. Tak, na zdrowie.
Dzięki.
Czasem można tak zrobić, natomiast no nie jest wskazane, żeby świnki przez cały czas były same, więc jeśli jesteście osobami, które kompletnie nie mają czasu, no to nie jest to dobry pomysł, ale jeśli gdzieś tam dziennie wyskrobiecie z pół godzinki, z godzinkę, żeby zająć się tymi świnkami, no to czemu nie?
Musicie też wziąć pod uwagę fakt, że świnki jakby przyzwyczają się do was w momencie, jeżeli będziecie spędzać z nimi dużo czasu, bo nawet tak, no to idź.
To już iść. <laughs> Ja.
Uciekaj. Zostaw kable, już mi kable pogryzłeś. No. Jeśli chodzi oczywiście o tak jak, o czym ja mówiłem? Wracając, jeśli chodzi o świnki, o przyzwyczajenie się do was, to świnki przyzwyczają się do was tylko wtedy, jeżeli będziecie spędzać z nimi naprawdę sporo czasu, będziecie wspólnie, no nie powiem, nie wiem, kopać ogródek czy coś takiego, ale tam, wiecie, będziecie jakoś się wchodzić w interakcję z tą świnką, pogłaskać ją, posiedzieć z nią, nawet po prostu posiedzieć w ich pobliżu, żeby one nie przestały was odczuwać jako zagrożenie. Na to potrzeba sporo czasu. W innym wypadku świnki będą po prostu dzikie. Będą siedziały tylko w swoim towarzystwie, będą dzikie dla was. Nie będą chciały za bardzo ani od was brać jedzenia. Będą cały czas przerażone. Nawet jeżeli będziecie siedzieć w pokoju z nimi, to każdy wasz ruch będzie powodował to, że świnki od razu będą przerażone.
Poza tym, co to za przyjemność mieć świnki tylko po to, żeby przyjść do nich na chwilę, dać im jeść, nie wiem, i sobie pójść, tak?
I sobie pójść.
Chyba chodzi o to, żeby nacieszyć się tymi zwierzakami, spędzić z nimi czas, popatrzeć, jak się zachowują, nie wiem, pogłaskać je, zobaczyć, jak się oswajają, przyzwyczają do człowieka. Ja na przykład lubię sobie czasem usiąść po prostu obok klatki i patrzeć, co świnki robią. I uważam, że no tak, miejmy jakąś przyjemność z tego.
Tak, poza tym świnki są stworzeniami, z jednej strony są nudne. Nie oszukujmy się. Z jednej strony są to stworzenia nudne. Nie nauczycie ich za bardzo sztuczek. Tam parę rzeczy możecie nauczyć świnki, no ale to nie będzie, powiedzmy, pies, który będzie wam leżał, siadał, nie przypilnuje wam domu, nie przyniesie wam gazety. Swoją drogą chciałbym zobaczyć, jak taka świnka z taką wielką gazetą zapierdziela.
Uważam, że Funiek mógłby przypilnować domu. On jest bardzo waleczny.
No tak, no tylko że wiesz, jest problem, że jakby ktoś przyszedł, to prawdopodobnie jego atak zakończyłby się tym, żeby został zgnieciony. Ale chodzi o to, że to są stworzenia z jednej strony nudne. Funiek, odsuń się od kabli.
Zamknąłeś mu klatkę, to co ma robić?
Tak do ciebie mówię.
Bysio siedzi w klatce, a Funiek chce do niego iść.
No to...
No dobrze, poczeka chwilę, trudno.
Tak. Także nie są to stworzenia takie strasznie ciekawe, wręcz tak jak mówię po raz kolejny, są nudne. Z drugiej jednak strony są bardzo, bardzo pocieszne. Obserwowanie ich zachowań sprawia naprawdę masę radości, masę przyjemności.
Nawet teraz, kiedy Funiek biega po całym pokoju i się złości, bo nie może wejść do klatki.
Tak, to będzie chyba sabotował nam materiał, bardzo obwąchuje kable. To naprawdę sprawia to masę frajdy. Są to stworzenia w gruncie rzeczy również spokojne. I jak my to mówimy niekiedy, jak jesteśmy zezłoszczeni, czy którejś z nas chce świnkę antystresową. No chyba nie da rady.
Dobrze, ja wstanę i go wpuszczę, bo jest złość na całego.
Tak, także musicie się zastanowić, czy macie na tyle dużo czasu, żeby po prostu się tymi stworzeniami zająć, tak? Jedna świnka, jeśli jest, to będzie potrzebowała o wiele, wiele więcej czasu od was, inaczej nie da wam żyć, w sensie takim, że po prostu jeżeli będzie zamknięta za długo, nie będzie miała z wami interakcji, zacznie, tak jak w przypadku jednej mojej świnki, zacznie tak dudnić prętami, że w nocy, czy kiedykolwiek, kiedy świnka poczuje, że no, chce zwrócić waszą uwagę na siebie, po prostu będzie robiła taki hałas, że wy będziecie się tylko denerwować, bo na przykład wrócicie z pracy, będziecie chcieli się położyć, a świnka wam nie da, bo po prostu będzie wymagała od was swojej atencji. Zupełnie inaczej sprawa się ma ze świnką aspołeczną. Ona sobie będzie gdzieś tam siedziała. Nie oznacza to jednak, że nie będzie też chciała, tak jak Mara jest aspołeczna i nie lubi ludzi.
Nie jestem aspołeczna. Po prostu lubię samotność.
Czyli jesteś aspołeczna.
Nie jestem. Czasem też lubię ludzi. Czasem. <laughs>
No, także to, tak jak ze świnką, czasem Mara też wymaga atencji ode mnie, żeby ją gdzieś tam pogłaskać, czy za uchem podrapać, czy sianka, a nie, sianko to nie dla ciebie.
No. Nie.
No, w każdym razie Mimo wszystko każda świnka, zresztą tak jak każde stworzenie, będzie wymagało od Was poświęcenia jej czasu. Czasem. Raz będzie to więcej czasu, którego będziecie musieli poświęcić, innym razem będzie mniej. W przypadku dwóch świnek jest to trochę łatwiejsze, bo z jednej strony prosiaki zajmą się sobą, tak jak teraz Bysio myje Fuńkowi uszy.
Tak, lubią to robić.
Lubią to lubić.
Robić. No, pielęgnują się nawzajem.
Tak, ale mimo wszystko pozostaje sprzątanie, dawanie jeść i mimo wszystko jakaś interakcja z nimi. Czy nawet wyjście na wybieg. To nie jest tak, że możecie sobie wyjść na wybieg, zostawić świnkę i pójść do domu. Tylko no, trzeba...
No chyba że macie jakąś naprawdę solidną, zamkniętą ze wszystkich stron klatkę, tak? To możecie powiedzmy na jakiś tam czas, też nie za długo, świnkę zostawić.
Bysiu.
Tylko zwróćcie też...
Teraz ja się podniosę.
Bysio oczywiście dorwał się do torebki z sianem, bo leżała źle, więc on musiał skorzystać z tego. To jest jego ulubione zajęcie. Tak, jedzenie torebki.
Tak. Dobra, też wracam. Będzie materiał tak po prostu nieprofesjonalny, że to aż, aż, aż boli. W każdym razie, to nie wiem, czy coś jeszcze możemy powiedzieć odnośnie o...
Coś miałam powiedzieć, ale Bysio rozproszył mnie jedzeniem torebki. A, że tak, że można wtedy świnki, jeśli macie to wszystko obudowane dokładnie, ale zwróćcie też uwagę, czy gdzieś tam, wiecie, słońce, no wiadomo, musi być też jakieś zacienione miejsce. Jeśli klatka jest naprawdę super, klatka, wybieg jest super przygotowany, to możecie tam na jakiś czas świnkę zostawić, tak? Ale no też nie za długo. No i musicie kontrolować pogodę, czy coś się nie zmienia, czy nagle nie spadł deszcz i biedna świnka nie siedzi i nie moknie, albo coś w tym rodzaju, także ostrożnie z tym wszystkim.
Tak czy siak sprowadza się to do tego, że no, musicie jednak jakiś czas dla tych stworzeń również wydzielić. Także tak jak mówiliśmy na początku, jeżeli wiecie, że nie będziecie w stanie poświęcić czasu, bądź nie będzie wam się chciało zajmować tymi stworzeniami,
A jest przy nich trochę roboty.
tak, to po prostu sobie odpuśćcie. Naprawdę odpuśćcie sobie, weźcie sobie jakieś stworzenie, które praktycznie w 99% zajmie się sobą, a waszym zadaniem będzie tylko dosypać im jeść i posprzątać.
Tylko co to za przyjemność.
Żadna, ale może są tacy ludzie, którzy po prostu tak postrzegają stworzenia, że mają ładnie wyglądać. Natomiast świnki morskie po prostu najnormalniej w świecie sobie darujcie, odpuśćcie i tyle.
Tak, i tym optymistycznym akcentem kończymy ten jakże profesjonalny materiał. Mimo wszystko mamy nadzieję, że Wam się podobało. I co? Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie dać świnkom sianka. Pa, pa.